osiemnastego kwiecień dwa tysiące dwunasty rok. Oto polska rzeczywistość. Droga między Kłodzkiem a Ruszowicami i rów, w którym urządzono śmietnisko. Piękna okolica, góry. Tylko pozazdrościć nam, że mieszkamy w takiej okolicy. Co potrafią zrobić nasi rodacy? Mógłbym więcej takich filmów zrobić i przekazać. Nie wiem, co mam mówić, nie wiem, do jakich odczuć czy uczuć ludzkich można apelować. Ci ludzie na pewno nie mają ani serca, ani duszy. I jeszcze raz pokazuję tą piękną okolicę, który, którą tak bezcześci się, że tak powiem.